Yo, siemanko, z tej strony Bart. Dzisiaj nagramy sobie Roblox. A to drugi odcinek z Tycoonu Miasto. To, jak pamiętacie, wczoraj sobie budowaliśmy tu nasz domek i pizzę. Dzisiaj spróbujemy zbudować studio i tutaj. Okej. Bierzemy, spełnimy sobie samochodzik. Oczywiście musiałem zespełnić w najgorszym miejscu, ale dajemy rady. Oczywiście gra jest bardzo dobrze rozbudowana, że jak wjadę w drzewo, to to drzewo upada, albo jadę w słup, to słup spada na moją maskę. A czemu ja po prostu nie zrobiłem tak? Aha. Nie teleportuję. Albo pokażę wam jeszcze pizzę. Wczoraj sobie tak to budowaliśmy. Wszystko gotowe jest oczywiście. Skończyliśmy wczoraj cały Tycoon. Możemy oczywiście gasić światła. Tutaj jest nasza lodóweczka. A no to jedziemy sobie do naszego studia. Studio apartament. 5000. O, nawet zrobili windę, ale ładnie. Serio, ale się postarali. Aha. Okej, czyli tu chodzi też, że ja mogę się do niego teleportować albo do siebie. Okej. Chyba ten apartament nie będzie taki duży, <clears throat> jak się zdaje, ale może być trochę. Oczywiście na bogato. O! Albo będzie dosyć duży. Ale nie, to są dla kogo innego. Okay. Budujemy, bum, bum, bum. Oczywiście w poprzednim odcinku trochę sobie zarobiliśmy. Oczywiście nam już zaczyna powoli brakować pieniędzy, więc no, mamy mały problem. No, co kupimy? Bardzo mało, możemy sobie to kupić. Nic to nam nie dało. Dobra, bo troszeczkę straciliśmy rzeczy, no to my sobie pieniędzy przejedziemy się gdzieś.
Przejedziemy się. Może samochodem, może nie wjedziemy tam, ale okej. Okej. Przejedziemy się po mieście. Zobaczymy. O, nawet jest Cafe House. Ciekawie. Nawet ktoś zrobił kawiarnię, więc... Dobra, jedziemy z barykadą. Oczywiście zniszczymy wszystko, co napotkamy na drodze, dopóki nam to nie spadnie, ale do tego weźmiemy jeszcze jedną lampę, która nam zaraz spadnie. Dlatego weźmiemy kolejną, albo nie. Po prostu przyjechaliśmy tu, żeby niszczyć. Oczywiście zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. O, udało mi się, wyjechałem. Mamy 15 tysięcy, jeszcze mamy za mało pieniędzy. To sobie pójdziemy do Cymiana, które jest zamknięte, bo nigdzie nie ma wejścia. Po prostu super. To się przejedziemy do mojej pizzerii. Idealnie po drodze pizzeria. Czekajcie. A więc tak, może już powoli wracajmy do naszego tylko ustawienia. Kurczę. Miałem nadzieję, że potem będę mógł sobie ten. Dobra, już nie niszczymy nic. Będę mógł sobie włączyć mapę, ale jak widać nie ma. No, nie chcę już nic niszczyć. Trzeba mieć dwie lampy na dachu, żeby obydwie spadły. Albo druga po prostu. Trzeba w coś uderzyć, a ona znika. Au. Czemu? Błagam, czemu? Pytam was, <laughs> czemu? Help, dobra. Ej, ja mogę zrobić tak, że ja się przeniosę do dwóch apartamentów, czy tylko do mojego się mogę przenieść? Do mojego tylko, okej.
No. Od razu lepiej. Napiszcie mi w komentarzu, czy w tej grze opłaca się kupować, wiecie. Aha. Po prostu tyle się buduje w tym. Okej. To chyba nawet zrobimy więcej niż myślałem. Aha, okej. <clears throat> Nie zrobimy więcej niż myślałem, bo to nam troszeczkę zajmie. I napiszcie mi w komentarzu, czy się opłaca kupować lepsze samochody, czy jakoś szybciej się jeździ, czy na przykład Formułą 1 się szybko bardzo jeździ, czy na przykład tymi samochodzikami się szybko jeździ. Napiszcie mi. A to będę wam bardzo wdzięczny. Czy to Lambo szybko? No, na pewno szybko, bo jest Lambo. Lamborghini. Jak widać, już nie mam takich wielkich dorobków. Ale jestem szósty w topce. Kup to. Aha. Po prostu nie mam pytań. Money dropper. No i znowu to zrobili. Czekam na 7000. Czekam. Naprawdę musimy długo czekać. Aha. Golden Dropper 20 tysięcy złotych. Mam pytanie. Nie mam pytań. Please, chcę kupić kała. Żeby sobie to Tylko wjechać oto tą furką. O, patrzcie, zrobimy tak. Mam nadzieję, że nie wejdzie aż do drogi. <clears throat> Bo mi zniszczy samochód. I to... Stój. Kupmy sobie lepszy samochód. Buggy. No to chcę. No. Aha. Okej, czyli mam buggy'ego. Bum. Nie zrobiłem bum. Nie mam pytań. Szkoda, że to nie można niszczyć. Fajnie było, gdyby w tej grze też były animacje wybuchów. Bardzo fajnie by było. No. Otwieraj i wjeżdżamy Bagginsem. Lordem Bagginsem. A właśnie, <clears throat> napiszcie mi w komentarzu, kto oglądał Hobbita. Film dosyć fajny, ale i troszeczkę tam zabijanek jest, więc... Ale nie giną ci... Nie będę trochę zdradzał, ale nie giną ci główni bohaterowie. Na przykład nie giną, tylko giną ich przeciwnicy, a nie bohaterowie. Bohaterowie nie giną. Spoko. Kupujemy. Wjeżdżamy kolejną furką. Troszeczkę nie nacelowałem. Ale to napiszcie w tym komentarzu, kto to oglądał. Film dosyć fajny. Okej, mamy dwie furki. Dobra, mamy dwie fury. Co to? Wejdziemy sobie naszym garażem. O! Co to by Wave? Nie mam pytań. Troszeczkę mnie to kosztowało. O, leci złotko. Ale miło. Tylko szkoda, że mnie na nic nie stać. Dobra, już mnie stać. Na malowanie ścian. <gasps> Nie chcę wallsów. Couch by fireplace. Lepiej. Setting. Setting. Czekam. Aha, po prostu mały fotel. Okej. Nie znam się zbyt na tym angielskim. Okej, czyli możemy sobie siąść w różne miejsca. Ej, czemu na drogach nie można siąść? Kupmy sobie okna. Jak widzę, to będzie dosyć spore. Oczywiście jakieś malutkie TV jest. Nawet go odpalić nie można, więc to trzeba iść. Ja nie chcę budować wallsów. Jest Tu będzie toilet. Uff. Nie mam pytań. Nie mam. Toilet. Ile mogę kupić? 6 milionów 2000. 25 robuxów za 25 tysięcy. Nie opłaca mi się, bo nie mam robuxów. I to mnie smuci. W następnym odcinku postaram się mieć robuxy. Choć nie wiem, bo będę kupował gekona. Ale postaram się, żeby w następnym odcinku były Robux. Nawet popatrz, nawet nie jestem w połowie tego, <clears throat> więc mamy troszeczkę przerąbane. Oczywiście do kominka możemy wejść, nie spalić się, co z tego. No i teraz rozumiem. Żartuję, nie chcę mi się tego budować.
Po co mi były te barierki? Patrzcie, tu będzie połowa. Przy tych H będzie połowa, a ja jestem przy... Więc... Nie mam pytań. Aha. Aha, teraz mogę, okej. Wykończę sobie garaż. Garaż. Henry. Paliwka nie mogę wziąć, nie mogę. Zatankowałem. Aha. Oczywiście mogę siąść sobie. Kto zrobił? Pytam się tego pokoju. Chyba tu jest maska, ale to pomniejszyli. Okej. Pytań do was nie mam. Oczywiście my się bawimy światełkiem. Wy tego w domu nie róbcie, bo to gra, więc światło mi się nie zepsuje. <clears throat> Więc wiecie. Oczywiście balkoniku nie ma. Oczywiście mogę stąd otwierać i zamykać bramę. Bo to gra. Mogę zrobić tak. I sobie zlogować grę, ale mi się nie chce. Vehicles, następny pojazd. Ja bym sobie kupił buggy, builda. Helikopter bym sobie kupił. Zastanawiam się. Ej, jakbym miał 300 robuxów, to bym mógł sobie atak helikopter kupić. Ale bym wydał całe moje robuxy.
Albo bym sobie mógł kupić tanka. Albo formułę. <laughs> Ale ja bym sobie najbardziej kupił właśnie tego speeda, bo łódź, speed łódź. Aha, tu będzie balkon, ale z tego nie skorzystamy jako balkon. No bo po co? Okej. Nie mam pytań. Nawet nie jestem tu. To jest środek, ja jestem tu. Dobra. Okej. Oczywiście za ścianę mogę sobie otworzyć garaż, zamknąć garaż. No bo czemu nie? Czemu nie? Budujemy sobie kolejny. To trochę zajmie czasu. Dobra, kupujemy sobie tutaj. Ale ten najgłupszy bug to jest tutaj. Jak tak można? Jak ktoś tak potrafi, to jest mistrz. Dobra, kupujemy tu. Moje ciuchy. Największy bug ever. Jak otworzyć bramę w Robloxie, jak nie chce ci się schodzić na dół? To otwórz przez ścianę. Czekam na 2000, 20 tysięcy. Aha, to co mamy następnie? Mechanika. Okej. Mam nadzieję, że mechanika aż tyle nie będzie mnie kosztował. Widzicie, ile to mnie kosztuje wszystko. A lampek nie potrzebujemy. Nie.
Lamp nie potrzebujemy. No, no, no. Oczywiście jeszcze to, czyli największa sypialnia z balkonem, z którego mogę się zabić. Żartuję, się zabić. I to nie sądzi. Ej, muszę sprawdzić, czy ten bug dalej działa. Czy mogę dalej sobie... Oczywiście, że mogę. Kaj jest to zrobione. Kaj jest to zrobione. Powiedzcie mi, kaj jest to zrobione? Czy to będzie jeszcze jedno piętro? Czy tam są okna do niczego? Oczywiście, że tam są okna do niczego. No a co innego? Czy tam jest moje studio? Przecież. Okej. Kupić dorsy, big hitsy. 15, okej, niech będzie. No. No. I tu jest chałup. To mi się nic nie opłaca tu kupować na polu. Ale żeby to skończyć. Chyba w następnym odcinku skończymy cały ten tycoon. No, będziemy kończyć. Ten odcinek już chwilkę trwa. A więc to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. W następnym odcinku będziemy wykańczać cały domek. Można powiedzieć willę. Bo domek to mamy tutaj. To jest domek. A to jest willa. Więc wiecie. To do siebie coś ma. Więc to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się w następnym i pa!